Siemanko, dzisiaj pora na ciekawostkę z miasta nam bliskiego, czyli Sosnowca. Czy wiedzieliście, że znajduje się tu najniższy wiadukt w Polsce? Chodzi o wiadukt kolejowy nad ulicą Kleeberga. Jak przystało na najniższy w Polsce, jest on… no, dość niski jest. Na tyle, że większość dorosłych ludzi nie przejdzie pod nim w pozycji wyprostowanej. No może poza kilkoma fragmentami. Mierzy on sobie raptem niecałe sto pięćdziesiąt cztery centymetry wysokości. Mimo to niektórzy kierowcy pod nim przejeżdżają. Odważylibyście się? I żeby była jasność, nie robimy sobie tu z Sosnowca jaj. To bardzo fajne miasto, które ma mnóstwo atrakcji. Jeszcze kiedyś o nich opowiemy, a tę ciekawostkę traktujemy z przymrużeniem oka. A po więcej ciekawych miejsc zapraszamy na nasz kanał YouTube Bliżej niż myślisz.